Hejka, dzisiaj przychodzę do Was z filmikiem jak się uczyć, żeby się totalnie nic nie nauczyć. Sposoby nauki, które przedstawię w tym filmiku, zapewne są Wam bardzo dobrze znane, bo raczej większość uczniów właśnie w taki sposób się edukuje, tak więc bez zbędnego przedłużania zapraszam do oglądania. Myślę, że większości z Was chociaż raz w życiu przytrafiła się taka sytuacja, w której chcieliście po prostu odpocząć trochę, zrelaksować się i położyliście się na łóżku z zamiarem nauki, jednakże nie przyniosło to za bardzo oczekiwanych rezultatów, ponieważ zasnęliście.
Everything. They say time's supposed to heal ya. Send my love to your new lover. Treat her better. We gotta let go of all of our goals. We both know we ain't kids no more. Send my love to your
A few moments later.
Treat her better. We gotta let go of all of our goals. We both know we ain't kids no more.
Połączenie Waszych pasji z nauką też raczej nie jest dobrym pomysłem. Egipt jako pierwszy kraj arabski zdecydował się za pośrednictwem USA zawrzeć porozumienie z Izraelem, co spowodowało złamanie arabskiej solidarności.
Don't let go. Baby, give me light. You look like a movie. You sound like a song. My God, this reminds me of when we were young. When the pain cuts you deep and the night keeps you from sleeping, just look and you will
Wiara w to, że nauka sama wleci nam do głowy, też raczej nie jest zbyt dobrym rozwiązaniem. Książko, wpajaj mi wiedzę! Nie działa! Oczywiście nie mogło też w tym filmiku zabraknąć naszego ukochanego internetu, który jest pochłaniaczem czasu i to właśnie przy nim spędzamy go jak najwięcej się da, olewając wszystko inne.
Is if this is my last night with
Pewno jedną z wymówek, którą wykorzystujemy, żeby się nie uczyć, jest jedzenie. Po prostu idziemy, robimy sobie cokolwiek, bierzemy nawet owoc i jemy go przez nawet godzinę, mówiąc, że nie mamy czasu na naukę. Czy wy też tak macie? W sumie chyba bym coś zjadła. Dużą pokusą są także spotkania ze znajomymi, ponieważ kto chciałby siedzieć nad książkami, skoro może gdzieś wyjść? No hejka. Ale teraz? No, teoretycznie to się uczę do sprawdzianu z matmy. Dobra, masz rację. Idę. A wy jakie macie sposoby na naukę, a raczej jej brak? Napiszcie mi o tym w komentarzach, z chęcią poczytam. Z mojej strony to już tyle. Pa, pa, do następnego filmiku za tydzień.
Keep smiling, keep smiling, and we'll see what tomorrow brings. Keep smiling, keep smiling, and be thankful for the little things.